Dobiegają końca prace przy rewitalizacji Parku Strzeleckiego. Starą i zniszczoną muszlę koncertową oraz zniszczone ławki zastąpił nowy amfiteatr, który pomieści ponad trzy tysiące widzów. Postępom prac wykończeniowych przyglądają się wraz z marszałkiem województwa małopolskiego Witoldem Kozłowskim. Zmiany widać także na terenie samego parku. Zniszczone alejki spacerowe zostały zastąpione nową kostką brukową. Powstały również nowe obiekty: wielofunkcyjny pawilon, place zabaw dla dzieci, plac wejściowy z fontanną oraz mini ścieżka biegowa z elementami do ćwiczeń dla dorosłych. Planowana jest także budowa drewnianych pawilonów, które stanowić będą czytelnię i ogród seniora. Końca dobiega również przebudowa ulicy Ogrodowej w okolicy parku. Powstaje tam prawie dwieście osiemdziesiąt miejsc parkingowych. Prace mają zakończyć się w kwietniu. cztery miliony złotych wróciły do Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji Miejskiej. Dzięki mojej poprawce złożonej do uchwały budżetowej spółkę nie czeka restrukturyzacja i zwolnienia pracowników. Dziękuję za wsparcie N S Z Z Solidarność działającemu przy M P K Nowy Sącz. Szkoda, że przez polityczne działania niektórych radnych pracownicy spółki komunalnej byli zmuszeni do strajków i obawy o swoje zatrudnienie. Wspieram zajęcia nauki pływania dla uczniów klas trzecich szkół podstawowych w Nowym Sączu. Przez ostatnie trzy tygodnie z zajęć skorzystało ponad tysiąc uczniów. Mam nadzieję, że wrócimy do tych zajęć po zdjęciu obostrzeń. Ruch to zdrowie. Nad zajęciami czuwa radny Dawid Dumana. dziewiętnastego marca złożyłem kwiaty pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Obchody imienin honorowego mieszkańca miasta to tradycja przywrócona przeze mnie dwa lata temu. Wówczas imieniny Józefa Piłsudskiego były obchodzone w Nowym Sączu po raz pierwszy od osiemdziesięciu lat. Z uwagi na obowiązujący obecnie stan zagrożenia epidemicznego wydarzenie miało skromniejszy charakter. Tradycji stało się zadość. Dziś na nowosądeckim rynku stanęła palma wielkanocna o wysokości prawie dwudziestu czterech metrów. Palma wykonana została zgodnie ze wzornictwem ludowym. Zdobi ją pięć tysięcy kolorowych kwiatów, wstążki o łącznej długości około pięciuset metrów, ponadto bazie wierzby, gałęzie sosny, bukszpanu i jałowca. Szacuje się, że jej waga to około półtora tony.